Siema mordy, witam was w kolejnym odcinku naszych przygód z Diablo dwa i od razu na starcie powiem. W dwóch ostatnich odcinkach mnie niestety zmasakrowali, zajebali, przywiązali do trzepaka, wyruchali na stojaka, więc w związku z tym e, teraz muszę przejść tę misję i muszę znaleźć ten cholerny młotek Horradrimów. Nie wiem, jest teraz dokładnie jak tutaj nagrywam, jest e, dziesięć minut po północy, ale chuj. Nie będę jadł, nie będę spał, będę pod siebie kurwa srał, będę pod siebie szczał, ale chuj, ale przejdę tę misję. Mogę grać kurwa do jutra, do wieczora, ale tę misję przejdę. Bo jak jej nie przejdę, to się wkurwię i wypierdolę komputer przez okno. No i będziecie mieli problem, bo nie będę mógł więcej dla was nagrywać. No i tym oto optymistycznym ak- akcentem rozpoczynamy kolejną misję. Kaśka, mam do ciebie romans. Dobra. Teraz idziemy do Charsi. Dobra. O! Jak się okazało, nawet, nawet udało mi się zachować e, stary sprzęt. Dobra, to się wszystko wy... to się wszystko... Dobra. Te mikstureczki sobie wezmę tutaj, te lecznicze, żeby były w kielni na podorędziu. E, tutaj mamy takie coś, aha, wielki talizman, to będziemy musieli pójść do dziada i żeby dziadu mi to zidentyfikował. To wszystko wysprzedamy. A chuj, to się też zidentyfikuje. Dobra. Po chuj to sprzedajemy. Teraz jeszcze naprawimy sprzęcik. To se weźmiemy tutaj, żeby na boczku se leżało. Yy, idziemy teraz do tego brodatego mądrali, żeby nam zidentyfikował, co my tam mamy w posiadaniu. E, dziadzia, gdzie ty jesteś? A, tu jesteś. Dobra. Mm, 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 mm. Dobra, zobaczymy, co my tam mamy. Uuu, trzydzieści jeden do skuteczności ataku. Nidyrydy.
O. No dobra, jestem, jestem, jestem już zarobiony, więc te dodatkowe dwadzieścia złotych od potworów, a chuj niech będzie, na wypadek jakby mnie po raz kolejny zajebali, tfu tfu, i musiał pójść do Charles i znowu się kurwa ich przyodziać. O, udało się. Dobra. To będzie mnie ciężej teraz odpierdolić. Dobrze, Antonina, idziemy do roboty. Jeszcze tak dla przypomnienia. E, a, tu mamy jakieś jedne, jedne zadanie niewykonane, ale chuj, to się zrobi później. Mm, w koszarach klasztoru. Dobra, nie idziemy teraz dalej do żadnych katakumb, tylko szukamy tych cholernych e, koszarów klasztoru i tam kurwa szukamy tego młotka, bo bez młot, bo bez młota to chuj nie robota. Dobra, idziemy. Mm, może tu. Wewnętrzny monastyr. Co my tu mamy jeszcze? Yy, gdzie są te koszory? A, to chyba nawet nie tu. Może to było w ogóle wcześniej, a ja to w ogóle kurwa przegapiłem, bo zapierdalałem jak dziki. Raczej jak głupi, sorry. Chuj, musimy znaleźć kurwa te, te koszary. Gdzie to jest? O, już się kurwa zaczyna. Już pierwsi chętni na wpierdol. Dzisiaj to ja jestem kurwa zły jak... Zły jak cholera. Więc nie ma dzisiaj ze mną żartów. Nie będę się dzisiaj pierdolił w tańcu. Od razu odpierdolę tego, co się kurwa ogniem bawi. I chuj, nawet się nie zdąży kurwa w nocy zeszczać. O! Są koszory. To to musi gdzieś tu być. Kurwa, jeszcze lagi są dodatkowo. Od czego to? Kurwa, gdzie ty tutaj mi robotę psujesz, kurwa, dziadzie jeden? Wkurwiony jestem, bo przez dwa ostatnie odcinki mnie zajebali i, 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 i naprawdę nie będę się w tańcu pierdolił, tylko po prostu ktoś ma, ktoś ma do mnie jakieś halo, to kurwa, gdzie jest kolejny?
Gdzie ty tu, cholero jedna, się ukrywasz? Tu jesteś, dziadu kalwaryjski. Kurwa. Przypierdolę i się, kurwa, skończy Dzień Dziecka. Kurwa, nie machaj mi, nie machaj mi tą siekierką, kurwa. Łapy przy sobie, kurwa. Z łapami to pod kościół. Dobra, musimy... Kurwa, no ileż... Ileż to tych chętnych na wpierdol jest? Chuj, nie dam się teraz zajebać. A może i dam? Nie, nie dom, nie dom, nie dom się zajebać. Tośka, łyknij sobie, dobrze ci zrobi. Gdzie tu, kurwa, z łapami to pod kościół? Łyknij. Kurwa. Jakież to, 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 kurwa. Wypierdalaj mi stąd. No. Pozbieramy fanty. Co za kurwa w ogóle jakieś... Jakieś baby wredne, kurwa. Ja tu sobie wchodzę, chcę sobie, chcę sobie poszukać młotka, a one, kurwa, no i... A zresztą. O! Następny, kurwa. Spierdalej. O! Kurwa, ile tego towarzycha? Drugi do odstrzału. No i pytanie, będą... Ben... Kurwa, jeszcze gdzieś musi być kolejny. Tu jesteś, chamie jeden. Tancerz śmierci? Kurwa, spierdalaj. Spierdalaj, kurwa, tańczyć na znaku drogowym, kurwa, po drodze do... Po drodze do, han... do hamówy w remizie. Swoją drogą... To widzieliście kiedyś chłopa tańczącego na rurze? Bo ja, kurwa, jeszcze nie. No, to może ten byłby pierwszy. Dobra. Darek, otwórz. O, kolejne towarzycho chętne, chętne na wpierdol. Kurwa! Gdzie mi tu spierdalaj mi chamie jeden? Kurwa, nie dam się zajebać. Się kurwa babci, się kurwa skończyło babci sranie.
No. Łyknij, łyknij, łyknij. Bo zaraz się, bo zaraz się zajebią. O, dzięki Tośka, że go zajebałaś. Kurwa. Chamie jebany, chamie jebany, będziesz przekopany. Panie Darku, czy możemy? Kurwa, sporo tego łażenia. Ale chuj, przejdę dzisiaj tę misję. I nie ma kurwa to tamto. Spierdalaj. No. O, co tu? O, bilecik. Yy, gdzie ty jesteś, chamie jeden? O, następne towarzycho, chęt... Kur... O, jeszcze mnie z gry wyjebało. Kurwa, drugi odcinek, gdzie mnie z gry wyjebało. Ale, ale, ale wali mnie to. Ja to muszę, ja to muszę dzisiaj przejść. Bo nie będziecie oglądali kolejnego odcinka, jak dostaję w pierdol. No, Tośka, Tośka, gdzie ty tam kurwa stoisz? Chodźże tu, bo ci zaraz zajebią. O kurwa, nie. O. Zdechł. Aha. Więcej nie podniesę. No faktycznie, już kurwa trochę jestem obładowany. Wracamy. Ojebać fanty do Charsi. Tak, kurwa. Dla ciekawych, yy, którzy po prostu pewnie to przyczają, że mnie wyjebało z gry. Tak, nagrywam w oknie. Ale jakość jest? Jest. Więc mi się tutaj kurwa nie sapać w komentarzach, bo chuj wam to da.
Hmm, dobra, naprawa. O, tylko piętnaście zeta za naprawę? Kurwa, dobrze. O, jeszcze do Akary pójdziemy się podleczyć. Do naszej zajebistej służby zdrowia, gdzie na zapisy nie trzeba czekać kurwa dwa i pół roku. Tylko od razu, o proszę. Podszedłem, dzień dobry, dzień dobry, już kurwa pacjent zdrowy. No ale pomarzyć dobra rzecz. Dobra. Dobra, więcej żadnych fantów nie ma. O. Hajs leżą na ziemi. Trochę kurwa podejrzane. Bo jako, że dzisiaj nawet za, to nawet wpierdol za darmo nie można dostać, to to, że tak hajsy leżą na ziemi, kurwa, i różne inne fajne rzeczy, to trochę to, to jest kurwa podejrzane. A może to się wzięło od tego, że ja tutaj wcześniej już kogoś odpierdoliłem i po prostu... i po prostu zapomniałem po sobie pozbierać? Chuj wie. Dobra, jebać to. O! Mówiłem. Coś tego kurwa... No. Bo mnie zaraz zajebią. Ale chuj. Nie oddam skóry tak łatwo. Tośka napierdala ich. Oho. Kolejne, co się kurwa bawią. Ale ci byli jakoś łatwi do zajebania. Kurwa, ile fantów? czterysta dwadzieścia sześć złotych, ja pierdolę. Kurwa. Dobra. Wracamy z fantami. Cześć, cześć słoneczko.
Mm, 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 mm. Kurwa, ale jestem obładowany. Mniejsza? Po chuj mi mniejsza, kurwa. Dobra. To się... To się opchnie. Tradycyjnie sprzęcior naprawimy. Całe dwa złote wydołem. Jeszcze idziemy... Jeszcze, jeszcze idziemy odwiedzić Akarę, żeby mnie uleczyła. Tak. Niczym, niczym, niczym Harry z Tybetu, tylko że w odróżnieniu od Harry'ego z Tybetu, e, jeżeli oczywiście, no, gimby mogą nie kojarzyć tego, tego filmu. Poranek Kojota, zajebista komedia, polecam. To tam właśnie był taki uzdrowiciel Harry z Tybetu, który jak e, pewnego gościa tam chciał uleczyć, to tam mu się pojawiła grzybica w tym miejscu, gdzie go dotykał i jeszcze dodatkowo i jeszcze dodatkowo, jak on to powie-, jak on to powiedział, tak go plecy zaczęły napierdalać, jakoś tak, ale na szczęście nasza kara to nie jest Harry z Tybetu. O się kurwo zaczyno, zaczyno się zadyma. Ale dobrze. Morda nie szklanka. Lamusów wszystkich odjebaliśmy. Ewen o, jeszcze mamy fanciory, super, super, super. A kto tam kurwa w pierdol szuka jeszcze? Co to, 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 to kurwa szkielety jedne. Wypierdalać mi stąd. Chuderlaki, anoreksja nie jest mile widziana. O, berło, będę miał czym kibel czyścić. O, kolejny, kolejny. No i zajebałem go i niestety bawił się ogniem, a nawet nie dożyje tej nocy, kiedy od tego bawienia się ogniem się w majty ze- zesika. Jest młotek! Oj! Teraz kurwa muszę się ponapierdalać z tym chamem zapoconym. Ale dobrze, dostaję w pierdol. O, teraz ja dostaję w pierdol z kolei. Oj, spierdolamy, spierdolamy. Dobra, cham jest zamrożony.
Oj, wykitował. Teraz musimy młotyk zabrać. Jest! Malus Horradrimów. Kurwa, jest! Udało mi się w końcu znaleźć to. Aaaa, jestem kurwa zajebisty. Dobra, jakie my tu mamy kolejne zadanie? Zwróć Charsi Malus Horradrimów. Dobra, i tak oto wracamy. Wracamy sobie, nie będziemy otwierać tego portalu. Eee, e, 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 e. Tak sobie jeszcze przejdziemy. O, i mamy jeszcze studzienkę, to się uzdrowimy. Darek, otwórz. O, masz. Chyba, chyba ktoś tu wpierdol nie, nie, zdąży, nie, nie zdążył dostać. Nie dostać zdążył. Tośka, gdzie ty się podziewasz? Robota jest. A jak przyjdzie dzień wypłaty, to jako pierwsza przyjdzie, ale to już... Tak to niestety z tymi robolami już jest. Do roboty to ich nigdy nie ma, a jak przyjdzie wypłata, to kurwa zawsze... Zawsze są, zawsze są. No ale chuj. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, wracamy. Dobra. Obozowi Hołotrzyc. Idziemy teraz do Charsi i co tam masz mi, kotku, do powiedzenia? Oho, pogadać ze mną chce. Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa. Teraz obdarzę jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą. Kurwa, kozacko. Nasycenie. Yy, bez biżuterii lub przedmiotów magicznych z gniazdem, rzadkich, unikalnych albo ze stowu. A jakby tak se podmienić go? Oho, nie zdążę. O, miejsce na klejnot jest. Super. Dobra. Mm, to zrobimy może taki mały triczek. Kurwa. Ej, no. Poł się. Da radę to zrobić, czy nie da rady to zrobić? Takie malutkie oszustewko, wiecie, o co mi chodzi.
A się na chwilkę tu teleportujemy. Eee, to wywalimy. To przeniesiemy tutaj. To damy tutaj. Eee, wrócimy sobie teraz tu. I będziemy palić głupa. I może Charlie nam toporek ulepszy. Okej, da rady? Kurwa, nidyrydy. Kurwa, ty co jest? Kurwa! Jakie chamstwo! Hmm. To nie da. Klejnotu niestety stąd nie wyjmę. Albo nie. To zrobimy inaczej. Eee, my, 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 my. Coś mocniejszego by było. Mimo. Mm, nie. Jakieś siekiereczki fajne masz, czy nie masz? Nie masz. Chuj, dobra. Tyle się musiałem, kurwa, naganiać za tym młotkiem, a tu widać... Yy... Kurwa. Tej ciupagi też nie ulepszę. Ale syf. Kurwa, jaka lipa. Nie. Chuj, dobra, poczekam, poczekam z tym na lepszą okazję. Na razie nie będę nic ulepszał.
Yy, mamy tu jakiś klejnot? To nie, bo to to za chujowe. Dobra, zerkniemy sobie, jakie mamy zadania teraz. Charsi może zakląć przedmiot magiczną mocą. Oj, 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 oj. Trzeba będzie pogłówkować, żeby, żeby nie zaklinać mocą byle jakiego gówna, które dalej pozostanie gównem. Tylko że może mniej gównionym. Dobra. Pójdziemy sobie do skrytki. To odłożymy tu. Idziemy do Charsi. Eee, jaką tu masz zbroję fajną? Od Hita nic nie będę kupował, bo to jest, bo to jest cwaniaczek z bańką w nosie. Więc mam go w dupie, mi wciśnie kurwa jakiś szmelc. Pierwszej klasy kurwa z gwarancją dwudniową, ja się w dupę pocałuję. Kutasiorz jeden. Dobra, może to da radę. O, dało radę. No to bach, nasycamy. No i no i no i no i no i no i no i. Ej, co jest? Kurwa, gdzie mi ten... Gdzie mi to wsiąkło? Ej. Ja ci dałem to do naprawy, a ty mi to podpierdoliłaś. O! A, to jest to. Dobra, zwracam honor. Obrona trzydzieści dwa. Dobra, co my tu mamy? Plus dziesięć szybkie odzyskiwanie równowagi, odporność na ogień, przywraca wytrzymałość na trzydzieści trzy sekundy. Ach. Trochę chujowa inwestycja, no ale... Ale niestety. To se oddamy. Tak. Kurwa, zajebista inwestycja. Brawo, kurwa, brawo. Oh, wprawdzie mnie nie zajebali, ale się wykazałem dzisiaj wyjątkowym strategicznym talentem. Kurwa.
A, jeszcze może do tego dziadzi sobie pójdziemy. Mm. To jasne, że Andariel jest na usługach Diablo i próbuje zatrzymać każdego, kto chciałby go ścigać. Kiedy go pokonasz, droga na wschód będzie wolno. Starożytne podania głoszą, że choć Andariel wywodzi się z gorących piekieł, to nie przepada za ogniem. Mm, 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 mm. No i co? I wszystko? Czy jok? Opowiadałem ci o Bractwie Horadrim, to starożytne zgromadzenie klanów czarodziei, którzy chcieli na wieczność uwięzić Mroczną Trójcę. Teraz Bractwo Horadrim jest niemal zapomniane i wygląda na to, że utkane przez nie więzy zaczynają się rozluźniać. Jako ostatni członek Horadrim modlę się, bym zdołał ci pomóc znaleźć lekarstwo na ich klęskę. Wszystko? Czy jak? Mhm. Dobra. No więc to by było... To by było na tyle. Więc yy, was teraz żegnam i do następnego odcinka. Siemka.